Lepiej zaprezentował. Trochę jakby wczoraj dodatkową presję na siebie narzuciłem, bo...
Gdzieś tam sapie, ale nie zrozumiałem, co on powiedział. Co tam mówi, mówi i nagle... Tak wiesz, tak tu niby pode mnie na dół. No ale co ja będzie mnie jakiś pluł lecz. Wstałem i mu zajebałem.
A Boxdel stoi, <laughs> myślałem, że on.
Boxdel to stoi, bo za moment go tutaj również poproszę. Do tego, żebyście
Wydaje, wydaje mi się, że wszedłem mu do głowy. Po właśnie media treningu jakby Boxdel uważam, że się lepiej zaprezentował. Trochę jakby wczoraj dodatkową presję na siebie narzuciłem, bo, bo Velos ma wejść drugi. Tu się zaprezentował lepiej niż Wrzodek, ale tak jak mówię, no muszę sobie ułożyć w głowie, żeby się skupić na Wrzodzie, bo wydaje mi się, że on postawi mocniejsze warunki, pomimo że Boxdel się lepiej zaprezentował, ale znamy wielu mistrzów tarcz, nie? I Boxdel wydaje, że to jest, wiesz, fajnie wygląda na tarczach, ale wyjdzie do...
Sportowe jest za nim i trzyma kciuki i życzy ci przegranej. Jak to skomentujesz?
Krótko, kompleks Don Kasjo.
Kompleks Don Kasjo.
Może ciało może odmówi, ale mental nie. Moja głowa nie odmówi i sobie wkręci, że teraz jestem na plaży i zaczynam kurwa nową walkę. Albo...
Co tam się wydarzyło na backstage'u, bo było ciepło i bardzo nawet może nie ciepło, tylko gorąco.
Słuchaj, no siedzę sobie normalnie, elegancko, grzecznie. Yy, nic się nie dzieje, siedzimy, nic się nie dzieje z chłopakami, <laughs> słuchaj. I nagle podchodzi młody Muran i coś tam sapie, ale nie zrozumiałem, co on powiedział. Co tam mówi, mówi i nagle... Tak wiesz, tak tu niby pode mnie na dół. No ale co ja będzie mnie jakiś pluł lecz. Wstałem i mu zajebałem. No i tyle, to wszystko.
Czyli było bardzo gorąco, natomiast nic się mu nie stało w jakby ogólnym rozrachunku, tak?
Nie, no nic mu się nie stało, no przecież co mu się miało stać? Znaczy nie wiem, no podobno ma tak ciężką kontuzję, że każdy ruch gwałtowny mógłby spowodować śmierć. E, kurczę, no nie wiem, no ale stary, wiesz, jak nagle się zaczął ruszać i rzucać, to wyglądało tak, jakby nie miał, ale za chwilę ktoś mu chyba ktoś go szarpnął i, i, i powiedział, o kurwa, rzeczywiście, mam kontuzję, zapomniałem.
No właśnie w tym kontekście chciałem to zapytać.
<laughs> Tak to wyglądało.
Tak, rzeczywiście chodził i trzymał się za tutaj.
Tak, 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 ale tak to najpierw tu sapie, skacze, a za chwilę kurwa się chwyta, ojej, rzeczywiście mam kontuzję, ojej, ała, ała. O Boże, no to jest rodzina aktorska przecież, do czego się to spodziewać, to jest spektakl i cyrk.
Czyli wprost, nie wierzysz w kontuzję Mateusza Murańskiego.
Słuchaj, no nie mogę nie wierzyć, bo są papiery, więc wierzę, ale, ale uważam, że nie jest... Nie, no nie, dobra, wierzę, ma kontuzję, tylko on po prostu y, jest niezniszczalny i tak naprawdę go nie boli. W sumie to mógłby walczyć,
To czemu zrezygnował?
mm, bo woli dać tacie zarobić, nie wiem. Może muszą... Nie wiem, no pewnie tak, pewnie tata musi zarobić, jakiś tam kredyt spłacić we frankach czy coś, nie wiem, może.
Ja mam tylko jeszcze jedno pytanie, żeby sprecyzować i tak mówić o faktach, jakie są.
On bardzo ciężko trenował i w Maratonie, i w U S A, i w innych klubach.
Wraca.
No bo to tak trzeba zrobić, skoro słowo się rzekło, to... Nie wytrzymujesz presji. Nie wytrzymujesz presji, kurwa. No i co? No i co? Też cię tak umiem odebrać. Ty już jesteś spocony stojąc tu, kurwa. Wchodząc na wagę, ty się pocisz.
Jak bardzo jesteś tego pewien?
No, mocno jestem pewien. Ja wiem, że nie może być pewien na sto procent, ale bardzo mocno jestem pewien.
No to szybko, równo osiem minut. We Wrocławiu i to, że wiem, że sumiennie wstawałeś na
Halo, co tam? Czyli kręcisz? Tak. Brak karty pamięci, to poczekaj.
Krótko tylko, krótko. Krótko, ale treściwie, tak?
Spokojnie, ale coś z tego zmontujemy. Mogę na sekundę? Mogę być po tobie?
Wiesz, no bym powiedział tak, ale dogadaj to.
Halo, co tam?
Ja mówiłem, że na takiego wyglądu nie widziałem chińskiego
Nie wiedziałem, jak się zachować. Niebezpiecznie to było. Niebezpiecznie.
Cześć!
Jacek Murański pokazuje, że ma twardą głowę.